Wypowiedzieć życzenia i przeprosić się za to wszystko, co gdzieś tam w naszej codzienności jest podszyte trochę jakimś takim nerwowością, gniewem. No różnie to bywa w życiu naszym, wiecie jak to jest, nie muszę wam tłumaczyć. Więc ta Wigilia niech wyciszy i uspokoi właśnie tą całą naszą atmosferę i niech też będzie takim momentem refleksji i modlitwy o błogosławieństwo dla wszystkich naszych rodzin, dla najbliższych. Rozpoczniemy przeczytaniem fragmentu Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się też Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Piernik to niech otworzy na stronie, nie ma strony, ale jest po stronie szóstej, czyli strona siódma, szósta strona siódma. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem,
Dzisiaj Betlejem wesoła nowina,
że Panna
że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodził, anieli grają, króle pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
klękają, bydlęta klękają, Maryja Panna, Maryja Panna, piastuje.
Dzieciątko I Józef Święty, i Józef Święty,
Ono pielęgnuje.
Chrystus się rodził, nas oswobodził, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają,
Bydlęta klękają,
cuda, cuda ogłaszają.
Dużo, dużo zdrowia i dużo, dużo pociechy z wszystkiego, z całego życia.
Zdrowy, wesoły.
Miał zdrowie, jeden miał zdrowie, mówi, nie mam szczęścia i nogi wyciągnął.
No i dobra.
Zdrowia i
No.